Dzień dobry, witam serdecznie i zapraszam do wideorecenzji na portalu Zegarki i Pasja. James Bond. James Bond to filmowy bohater, którego zna chyba każdy, super szpieg jej królewskiej mości. I obchodził on niedawno sześćdziesięciolecie swojego istnienia. Można powiedzieć, że to były sześćdziesiąte urodziny Bonda. Choć on, jak wiemy, jest zawsze młody, przystojny, wysportowany i gotowy służyć jej królewskiej mości oraz ratować świat. Te urodziny to oczywiście powód do świętowania, do celebracji wszystkich, którzy gdzieś tam wokół tego świata Bonda żyją. Omega, jak wiemy, od wielu lat kojarzona jest z zero zero siedem. No i to świętowanie podsumowuję oczywiście specjalnym zegarkiem. To model, który dla mnie jest tym najbardziej kojarzonym z Bondem. To Omega Seamaster Diver trzysta M. Zegarek w stalowej czterdziestodwumilimetrowej kopercie. Grubość to czternaście i dwadzieścia sześć setnych milimetra, czyli dość sporo, ale wraz z tą średnicą daje nam to czasomierz naprawdę bardzo harmonijnie się prezentujący. Jeżeli chodzi o wysokość od ucha do ucha, to niecałe pięćdziesiąt milimetrów, dokładnie czterdzieści dziewięć i dziewięć dziesiątych, a to oznacza, że niemal na każdym nadgarstku zegarek ułoży się doskonale. Jeżeli chodzi o mnie, to wygląda to tak. Przyznacie, że idealnie, a ja sam na myśl o tym, że niedługo będę musiał go odesłać, no nie jestem zbyt zadowolony. Przypadł mi do gustu niesamowicie, mimo że nigdy nie byłem miłośnikiem akurat tego modelu. No tutaj ta kompozycja wygląda po prostu doskonale. Koperta o lubianym kształcie, z charakterystycznymi uszami, do tego różne płaszczyzny, powierzchnie, wyraziste krawędzie, no i obróbka przez polerowanie czy też szczotkowanie bardzo precyzyjne, jak tutaj na bokach koperty. To wszystko od lat stosowany schemat, który doskonale się sprawdza. Niby jak każdy inny zegarek nurkowy, wszystkie atrybuty są zachowane, a jednak od razu wiemy, że mamy do czynienia z Omegą. Oglądanie tej koperty z każdej strony w, w wypadku tego zegarka sprawia naprawdę bardzo dużą przyjemność.
Wypustki po prawej stronie mają za zadanie chronić tą główną koronkę służącą do ustawiania wskazań. Natomiast na godzinie dziesiątej jest jeszcze jedna koronka, która służy do obsługi zaworu helowego. Od spodu tę kopertę zamyka przeszklony dekiel. Żeby go lepiej widzieć, to tutaj odblokujemy. O, i prezentuje się on tak. Jak widzicie, dzieje się tu sporo. Na szkle nadrukowany jest wzór, tak zwany gun barrel, czyli zagięte linie tworzące wzór przypominający to, co widzimy w lufie pistoletu, czyli linię gwintu w lufie. To swego rodzaju spirala, która przez zagęszczenie linii na środku tworzy taki, jak widzicie, okrąg, takie koło. I gdy się przyjrzymy, spójrzcie teraz, wyraźnie widać poruszającą się tam postać. To jest taka animacja, która przypomina to, co widzimy na początku każdego z filmów o Jamesie Bondzie. Osiągane jest to przez interakcję tych linii z liniami na dysku pod szkłem, który w wyniku sprzężenia z kołem sekundnika obraca się, tworząc widok przypominający właśnie tą wspomnianą scenę z czołówki filmu. Jeżeli chodzi o mechanizm, to w zegarku pracuje oczywiście manufakturowy własny mechanizm firmy Omega. Ma on oznaczenie osiemdziesiąt osiem zero sześć, ma certyfikat Master Chronometer i do tego, jak widzicie, całkiem atrakcyjnie wygląda. Precyzję, którą potwierdza ten certyfikat, ja osobiście również z wielką przyjemnością mogę potwierdzić. Zegarek nosiłem po kilka dni i jeżeli chodzi o zaobserwowane odchyłki, to mogę powiedzieć tylko tyle. Ich po prostu nie było. Ogólnie rzecz biorąc, mamy do czynienia z zegarkiem bardzo nowoczesnym pod względem technicznym, pod względem jakości wykonania. Ale podano tutaj dodatkowo całkiem przyjemnie taki klimat retro. Myślę, że Sean Connery, grając w pierwszym filmie o Bondzie, myślę, że zupełnie dobrze by wyglądał z tym zegarkiem, nie budziłby on żadnego zdziwienia w tamtych czasach, czyli ponad sześćdziesiąt lat temu. Typowa dla modelu luneta ma okrągły kształt, lekko zaburzony przez półokrągłe, wyfrezowane zagłębienia na krawędzi, które teraz widzicie. A jeżeli chodzi o jej pracę, no to jest to naprawdę precyzja na najwyższym poziomie i pod kątem tego, co czujemy pod palcami obracając ją, i pod kątem tego fajnego, grzechoczącego dźwięku. Wkładka lunety jest aluminiowa, jest niebieska i ma skalę nurkową. Zazwyczaj w zegarkach do nurkowania na godzinie dwunastej jest trójkącik z jakimś luminescencyjnym punktem. Tutaj jest kolejne odniesienie do sześćdziesiątej rocznicy Bonda. Zamiast trójkącika jest po prostu następne kolejne oznaczenie liczbowe minut, czyli właśnie sześćdziesiąt.
Luneta ta okala szkło. Szkło, które jest szafirowe, nowoczesne, ale swoim kształtem bardzo mocno ten wspomniany wcześniej klimat retro podkreśla, bo jak widzicie, jest bardzo wyraźnie wypukłe i jeżeli chodzi o wygląd, no bardzo przypomina dawniej stosowane szkła hesalitowe. To, co jest pod nim, to tarcza. I na tej niebieskiej tarczy widzimy jest porządek, symetria. Wszystko jest uporządkowane, a dzięki temu czytelne. Wykonano ją z anodyzowanego aluminium i od razu zauważymy laserowo wygrawerowane fale. Chociaż okiem kamery to wcale nie tak od razu, choć myślę, że o teraz widać je doskonale. Te fale są w takim stylu jak w modelu sprzed dwudziestu trzech lat, czyli w modelu, który był po raz pierwszy zegarkiem Bonda w filmie GoldenEye z Piercem Brosnanem. On na ręku miał właśnie Omega Seamaster trzysta M, wtedy w wersji kwarcowej, ale właśnie z takim wzorem tarczy. Na krawędzi cyferblatu nadrukowano podziałkę minutową. Wyraziste, spore indeksy godzinowe są nakładane. Każdy jest elementem wypełnionym obficie masą luminescencyjną. Wskazówki to także element kojarzony od dawna z tym modelem. Minutowa zakończona jest trójkątnym grotem i trójkątnym wypełnieniem świecącym w ciemności, a ta godzinowa, pomimo również trójkątnego zakończenia, ma ten punkt okrągły. To pozwala w ciemności dodatkowo łatwiej identyfikować wskazówki. Tutaj dochodzi nam jeszcze kolor. Wskazówka minutowa świeci na zielono w ciemności, a wskazówka godzinowa na niebiesko. Tu warto też wspomnieć, że mimo iż na lunecie nie mamy tego wspomnianego trójkącika, to także identyfikacja położenia lunety jest łatwa ze względu na to, że wszystkie oznaczenia są luminescencyjne i świecą kolorem niebieskim, a sześćdziesiątka, tak jak ta wskazówka minutowa, jest również zielona. W zestawie wskazówek centralnych mamy jeszcze sekundnik w stylu lollipop, czyli w stylu lizaka, a to za sprawą tego, że na samym końcu mamy okrągły punkt, tak jak właśnie okrągłe lizaki, który również jest wypełniony masą świecącą. Zegarek otrzymujemy na świetnej wykonanej, świetnie wykonanej bransolecie typu mesh. Ta bransoleta jest oczywiście stalowa, jest dość sztywna, ale bardzo dobrze dopasowuje się do nadgarstka. Zapinana jest dzięki podwójnemu składanemu zapięciu zwalnianemu przyciskami.
Jest tu jednak jeden drobny problem, bo jeżeli chodzi o długość, to regulacja następuje wyłącznie za pomocą tych tutaj widocznych otworów. Odstępy między nimi to są odstępy związane właśnie z tym, jak możemy wyregulować bransoletę. I w moim przypadku w jednej z dziurek ta, to zapięcie no, powodowało zbyt mocne przyleganie zegarka do nadgarstka, a w kolejnym było to odrobinkę za luźno. Nie mamy tutaj żadnych możliwych pośrednich etapów. Niemniej, mimo zegarka nieco luźnego, nosiło się go bardzo wygodnie. Każdy, kto kupi ten model, dostanie go w specjalnym lakierowanym na niebiesko pudełku, takim jak w innych modelach Seamaster trzysta M, ale dodatkowo z takimi trzema kropkami inspirowanymi klasyczną sekwencją otwierającą film o Bondzie i także tajnym przyciskiem, który pozwala otworzyć wieczko. Cena tego zegarka to czterdzieści dwa tysiące siedemset złotych. Istotnie więcej niż zegarek standardowy z tej samej kolekcji, no ale mamy tutaj właśnie odniesienia do Bonda, świetną bransoletę, do tego takie różnego rodzaju detale, które nam przypominają o związku z agentem zero zero siedem. No i ten także wspominany, odczuwalny klimat retro, który w tym modelu no, komponuje się naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Serdecznie dziękuję. No i jak zawsze zapraszam Was do tradycyjnej recenzji, która jest zamieszczona na portalu Zegarki i Pasja.